Puchar Polski Jachtów Kabinowych po raz pierwszy w historii zawitał do Gdyni na Volvo Gdynia Sailing Days w dwudziestej jubileuszowej edycji tych regat. A ze mną jest przedstawiciel regat cyklu Pucharu Polski Jachtów Kabinowych, uczestnik Radosław Cierpiał, którego kiedyś miałem okazję, to trochę prywaty, odświeżyć jego y, historię żeglarską i pasję żeglarską poprzez to, że mieliśmy układ sponsorski.
Cześć.
Troszeczkę prywaty, ale teraz już dawno za nami. Radek, ścigałeś się tutaj dużo lat.
Dużo lat.
Pierwszy raz na Zatoce w ramach cyklu P P J K. Powiedz, jakie wrażenia?
Znaczy w ramach cyklu P P J K pierwszy raz, ale już parę razy ścigaliśmy się naszą łódką na, na Zatoce. Także za-, wrażenia fajne, ale nic nowego dla nas.
Stary wilk morski, który otwiera dla Was relacje z regat kabinówek w ramach Volvo Gdynia Sailing Days. Zapraszamy. Mieliśmy przed chwilą Radka Cierpiała, z którego poznałem się przez moje żeglarstwo na klasie Finn, ale przez klasę Finn dotarłem do Pucharu Polski Jachtów Kabinowych i tam poznałem Mirka Czecha, który okazuje się, uwaga, uwaga, urodził się w mieście, z którego pochodzę, czyli w Biskupcu, na Alei Róż.
Jest nas dwóch teraz.
Jest nas dwóch z Biskupca, na Alei Róż chodziłem do przedszkola, wyobraź sobie.
Zgadza się, jest obok przedszkola.
P P J K po raz pierwszy w Gdyni,
W dwa tysiące piątym był epizod taki, że była P P J K.
ale nie w ramach Volvo Gdynia.
Może nie w ramach Volvo Gdynia, coś mi się tak obijało uszy, nie pamiętam tego okresu. Wtedy jeszcze nie startowałem w P P J ce, ale no za moich czasów w tej chwili jesteśmy pierwszy raz w Gdyni. No jest przesympatycznie.
Jakie wrażenia z wody? Trochę dużo fali chyba, co?
No zaskoczyła nas taka trochę rozbujana woda, wysokie fale, duże, no co niektórzy się pochorowali, nie będę tego ukrywał. Na szczęście nie u nas na załodze, także przyjęli to godnie moi załoganci, ale troszeczkę po-, porzucało ludzi, porzucało nami troszeczkę, także była walka.
To w takim razie zobaczyliśmy już trochę ujęć z wody, a teraz, Mirku, proszę zaproś wszystkich na ceremonię zakończenia.
Zapraszam serdecznie wszystkich.